W dzisiejszym słowie na dziś poznamy fallen lassen, czyli fallen lassen, upuszczać, upadać, pozwolić, aby coś upadło.
Er hat das Buch fallen lassen.
Można też y, sich fallen lassen, czyli y, pozwolić sobie na przewrócenie się, czyli po prostu upaść z premedytacją, upaść celowo. I taki krótki przykład y, związany z piłką nożną, czyli na przykład er hat sich fallen lassen, um einen Freistoß zu erwirken, co oznacza przewrócił się, aby uzyskać rzut wolny. Można powiedzieć to samo, używając takiego innego zwrotu. Er spielt den sterbenden Schwan, um einen Freistoß zu erwirken, co dosłownie oznacza udaje umierającego łabędzia, żeby uzyskać rzut wolny. Dankeschön, das ist alles für heute. Jeśli chcecie powtórzyć, przewińcie sobie po prostu. Dankeschön. Tschüss.